Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Jak widzicie na różowej ścianie, więc może będzie trochę inaczej. Jak przy okazji zaczynam, tak powiem, że potrzebuję waszych pytań. Jeżeli chcecie, żeby seria pytania i podpowiedzi trwała, to musicie się też trochę postarać. Znalazłem w jakiejś przeszłości takie trzy pytania, które mnie zainspirowały trochę do tego odcinka i pozwolę sobie za nimi pójść, ale tak jak mówię, bardzo, bardzo uprasza się o zadawanie mi pytań, żebym mógł wam odpowiadać nie na pytania wymyślone przez siebie, albo żebym nie musiał skończyć tej serii, bo nie zamierzałem. No chyba że rzeczywiście nie macie do mnie już żadnych więcej pytań i niczego wam nie mogę podpowiedzieć, to wtedy rozumiem i wtedy kończymy tę serię i myślimy nad jakąś inną. Ale jeżeli chcecie, żeby dalej były pytania i podpowiedzi, to proszę tutaj pod tym filmikiem najlepiej zadawać swoje pytania. Myślę, że dużo mamy różnych pytań, ale rzeczywiście czasami potrzebujemy się zatrzymać, żeby pomyśleć, co właściwie jest jakimś tematem, czy jakąś niejasnością w naszym życiu, czy po prostu rodzi we mnie takie czy inne pytania. Pewnie nie będę umiał na wszystkie odpowiedzieć, ale postaram się z najszczerszego serca. A teraz sięgam do trzech pytań, które jakoś mi się składają w jedno. Jest też jakoś tematem to mojego ostatniego okresu w życiu, więc ucieszyłem się nawet tymi pytaniami, powiem szczerze. Hania zadaje takie pytanie. O, tak pięknie najpierw mówi: ksiądz jest takim sympatycznym człowiekiem. Czy charakter ma ksiądz po rodzicach, czy wypracowany duchowo? <laughs> Bardzo pięknie, dziękuję za to pytanie. Ale dokładam pytanie Marcina. Ojcze Tomku, jak chronić serce? I trzecie, MR, Mister Dziki Wąż, wasz, <laughs> zadaje takie pytanie. Ktoś chce żyć w czystości serca, domyślam się, dlaczego nie skorzystać z pomocy świętych, na przykład świętego Antoniego, świętego Józefa, czy oczywiście naszej Najświętszej Mateńki Maryi?
Tu już jest jakaś podpowiedź od mistera Dzikiego Węża, ale myślę, że to w ogóle jest pytanie, jest temat taki, który nas może zatrzymywać, czy tak jak ja powiedziałem, że w ostatnim życiu to <laughs> czasie mojego życia jest to jakiś temat również w moim życiu. Dlatego, że wydaje mi się, że dużo ostatnio robiłem, jeździłem, zajmowałem się wieloma rzeczami. Niektórzy mówią bardzo różnymi, czasami wręcz niektórzy by mogli pomyśleć, że nieprzystającymi do siebie, żeby nie powiedzieć skrajnymi, z różnych światów. Jak to się <laughs> we mnie łączy, sam nie wiem. Natomiast rzeczywiście tym bardziej pytanie jest o to, co jest źródłem, czyli o serce. Jak chronić serce? To jest ważne pytanie. Jak odnaleźć też siebie? Serce, jeżeli byśmy myśleli w sensie biblijnym, to nie jest tylko to, co ja czuję, czy siedziba naszych uczuć, tak jak to teraz w naszej kulturze najczęściej myślimy, tylko też to jest siedziba w ogóle naszego myślenia, naszego chcenia, czyli naszego rozumu, naszej woli, czyli jakoś całego ja. To jest takie źródło mojego życia, które jest w moim wnętrzu. To jest też kolejna podpowiedź. Odkryli to mnisi na pustyni egipskiej, a potem przez wiele, wiele wieków również inni mnisi odkrywali, że tak naprawdę chodzi o to, by patrzeć w swoje wnętrze, że w naszym wnętrzu jest źródło wszystkiego. Ostatnio słyszałem taką uwagę, że ktoś się zadziwiał tego, że korzenie wszystkiego, czego doświadczam w dorosłości, jest w moim dzieciństwie. I może dla niektórych już to jest truizm, a dla niektórych to jest odkrycie. Natomiast no gdzieś w tym, co jest wewnętrzne, w tym, co jest jakoś małe, w jakimś ziarenku, w jakimś zalążku jest to, czego właściwie szukamy i co wydaje takie czy inne owoce w naszym życiu. Jeżeli jest człowiek <laughs> sympatyczny, czy niesympatyczny, czy jakkolwiek inny, tak jak Hania tutaj zaznaczyła, to gdzieś jest tego źródło. I warto tam do tego źródła sięgać i warto tam do tego źródła zaglądać. Co właściwie kryje się w moim sercu. I nie chodzi chyba o to, żeby wszystko uchronić w tym moim sercu, bo nie wszystko w moim sercu jest dobre. Tak jak też choćby Pan Jezus sam mówi w Ewangelii, że serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne, któż je zgłębi. I mówi też, że z wnętrza ludzkiego pochodzą te różne grzechy, zbrodnie nawet.
Więc to nie ma co myśleć, że to serce jest takie tylko dobre i takie tylko cudowne. Je też trzeba jakoś kształtować, jakoś oczyścić, ale żeby to zrobić, trzeba tam sięgnąć. Jeżeli tam nie sięgniemy, jeżeli się tym tam nie zajmiemy, to może to potem wydawać złe owoce w naszym życiu i z tym mamy dopiero kłopot i to rodzi też nasze pytania. I nie chodzi tylko o te rzeczy złe, czy te rzeczy straszne, tylko też te wszystkie, za którymi nie nadążamy i których nie rozumiemy. Dlaczego tak się zachowuje, a nie inaczej? Dlaczego mi do tego bliżej, a do tego dalej? Co właściwie się w moim życiu wydarzyło, czy wydarza, co w tym sercu moim się dzieje, że postępuję w ten czy inny sposób. Właśnie tak jak wspominam, nie tylko chodzi o dobro i zło, tylko że w tym dobrym świecie, już jakbyśmy tylko zostali w tych pozytywnych sprawach, to dlaczego właśnie to robimy, a tego nie? Do tego nam bliżej, czy do tego jesteśmy przekonani, a do tego nie? I zdaję sobie sprawę, że to <laughs> mają być moje podpowiedzi, a nie pytania, że pytania mają pochodzić od was, ale ja sam reaguję pytaniami na wasze pytania i no właśnie teraz przeżywam taki czas, bo jestem akurat właśnie na tej ścianie różowej, łososiowej, czy jak kto ją widzi. Między innymi dlatego, że sobie siedzę w chałupce pod sączem i myślę i słucham siebie, swojego serca, co tam się właśnie wydarzyło po tych latach pełnych biegania, wędrowania, właśnie kaznodziejstwa, zajmowania się różnymi rzeczami, że potrzeba jakoś na nowo odnaleźć swoje serce. To stara jest taka opowiastka, to dodam sobie przy okazji, może jej nie znacie, że kiedyś byli tacy podróżnicy i wędrowali po chyba Amazonii. Wynajęli takich Indian, żeby nosili im po prostu różne pakunki, bagaże. I w pewnym momencie po kilku dniach szybkiego marszu oni usiedli i siedzieli 2 czy 3 dni i ani prośbą, ani groźbą nikt ich nie mógł zmusić, żeby poszli dalej. Ale po 3 dniach wstali i ruszyli dalej. I gdy ich ten podróżnik spytał, dlaczego siedzieli 3 dni, a teraz nagle wstali i wyszli, żeby dalej im pomagać, oni powiedzieli, bo szliśmy za szybko i nasze dusze zostały z tyłu, musieliśmy na nie poczekać. I to jest piękna historia, piękny obraz Taki, który daje do myślenia, ale no właśnie, jak to właściwie jest z nami? Jest czas takiego biegania, różnych zmian, które dokonujemy w naszym życiu. Czy mamy też taki czas siedzenia, namysłu, takiego spotkania ze swoim wnętrzem? Bo oczywiście dalej możemy biegać i robić tysiące różnych rzeczy, a jednocześnie może już <laughs> właśnie nie rozumiemy, po co je robimy, dlaczego akurat tak, a nie inaczej, właśnie dlaczego dokonujemy takich czy innych wyborów, właśnie do czego nam dalej bliżej, czemu tu chętniej, a tu mniej chętnie. Nie mamy kiedy tego przemyśleć i chyba tego rzeczywiście potrzebujemy. Więc te pytania o charakter, o serce, o to, jakby zachować tą świadomość czy przejrzystość, myślę, że są bardzo ważne i potrzebne. Czy mogę wam coś podpowiedzieć na to? Też często ostatnio o tym mówię, choćby z ojcem Adamem Szustakiem, że potrzebujemy wybrać jakąś drogę i pójść konsekwentnie tą drogą. Wybrać jakieś duszpasterstwo, czy jakąś szkołę duchowości, która jest jakoś całościowa. Właśnie, że nie tylko nas zmusza do tego, by pracować, głosić, dążyć, ale jest ten balans w niej zawarty właśnie, że i praca, i odpoczynek, i głoszenie, i słuchanie, i mówienie, i na wszystko jest potrzebny czas, przestrzeń. Z takim całym szacunkiem do tego, że jesteśmy ludźmi, czyli istotami cielesnymi i mamy potrzeby nie tylko dla umysłu, ale też i dla naszej psychiki, i dla naszego ducha i jakoś potrzebujemy to zharmonizować. Ostatnio z moim przyjacielem Rafałem o tym też tutaj rozmawiałem, właśnie, że harmonizacja, harmonia celów jest tak ważna. Czy ja jestem na takiej ścieżce, na takiej drodze, w której bierze się to pod uwagę, tą harmonię, harmonizację, czy jak to jeszcze inaczej nazwać, proporcje właściwe tych celów, dążeń, które w sobie mamy, ale też tych potencjałów, marzeń, wyzwań.
Czy jedynie to jest sposób, żeby się zatrzymać, żeby się wyciszyć? Może nie tylko tak, nie? Bo niektórzy mówią, a to ja muszę być w zupełnej ciszy, że muszę się wreszcie zatrzymać i tak dalej. Co to znaczy? Bo my czasami sobie też stawiamy takie wyzwania, pytania, takie wielkie idee, jak to powinno być, a tak naprawdę w ogóle ich nie dotykamy i nie sprawdzamy. Ja choćby tutaj siedzę tydzień w tej chałupce i dopiero po tygodniu poczułem, że jeszcze bym potrzebował 2, 3 pewnie tygodni. No ale nie odkryłbym tego, że potrzebuję 2, 3 tygodni, jeżeli bym tu tydzień nie siedział. Ale może, nie wiem, Camino. Niektórzy chodzą na Camino, żeby spotkać samego siebie. Może jeszcze jakaś inna droga. Czasami ktoś mi mówi, że pielgrzymka do Ziemi Świętej jakoś pozwoliła mu zharmonizować swoje życie. Czasami rekolekcje, czy ignacjańskie, czy karmelitańskie, czy inne. Jaka jest dla ciebie droga? Odbijając się od tych pytań Hani, Marcina i Mister Dzikiego Węża i od własnych pytań, no, stawiam przed nami, przed wami, przed nami takie wyzwanie. Myślę, że warto się tym zająć, nad tym pochylić i za tym pójść. Nie tylko w marzeniach, nie tylko w myślach, ale też w konkrecie. To może niech tyle wystarczy. Pozdrawiam Was serdecznie i zadawajcie pytania pod tym filmem. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!